Cześć! Witam Was w moim 10. odcinku, specjalnym odcinku. Dzisiaj poszukiwamy zwierząt w terenie. Na początek idziemy do dwóch takich małych jeziorek, w którym znajdują się żabki. Widzicie je? A tam jest kolejny staw. I tutaj też są żabki i małe kijanki. Tutaj jest jedna. I widziałam tutaj przed chwilą zaskrońca, takiego węża. Na szczęście niejadowitego. A tam leci ważka. Jest dość duża na ważkę. Tutaj nie wiem, czy widzicie, ale właśnie jest ten wąż. O jacie, patrzcie, jest tutaj kilka tych węży. Tutaj jest kolejny, ale bardzo malutkie są. Wow! Tak wygląda wąż z bliska. Jest bardzo mały na razie. W tym stawie są żaby i kijanki, więc pewnie te węże polują właśnie na te żaby. A teraz wejdę na tą górę i pokażę wam te stawy od góry. Idziemy. Dobra, jestem. Tak wygląda ta cała okolica. I tutaj jest właśnie ten stawik. Dobra, idziemy teraz na kolejny taki mały stawik. Tutaj jest właśnie ten kolejny i są właśnie tutaj te żabki. Jest dość dużo tych żabek tutaj. Przed chwilą zobaczyłem taki stawik, który nie wiem co, ale są takie dziwne owady. I tutaj kolejna żabka. I widzicie te, co pływają? Nie wiem, co to jest. A te żabki to kumaki górskie. Są jedne z najsilniejszych jadowitych płazów w Polsce. Tak wyglądają te dwie żaby z bliska. A tak te małe owady. A teraz poodkrywamy sobie trochę kamienie. Na początek może odkryję tego. Nic tu nie ma. I pójdziemy dalej. Pod tym kamieniem niedawno znalazłem kolonię mrówek. A na to miejsce przyjechałem takim kładem. Nic już nie ma niestety w tej okolicy. Także na dzisiaj będziemy kończyli. Dziękuję wszystkim za oglądanie tego odcinka i zapraszam na kolejne. Pa!